Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu z cyklu Odpowiedzi bez ograniczeń. Ostatnio pytałam się Ciebie, czego potrzebujesz jeszcze, aby wzrastać i aby się rozwijać. A dziś chciałabym, abyś odpowiedział sobie na kolejne ważne pytanie. Jak Ty wspierasz siebie w swoim procesie zmiany? Jak Ty wspierasz siebie w swoim procesie transformacji? Co robisz, aby Twój rozwój osobisty był efektywny i przynosił Ci rezultaty takie, jakich oczekujesz? Jeżeli coś Ci przeszkadza, jeżeli nie wspierasz siebie jeszcze wystarczająco, czy nie wiesz, co robić, to zapraszam Cię serdecznie do krótkiego szkolenia, które stworzyłam, co zrobić, aby Twój rozwój był efektywny. Oczywiście link do tego szkolenia znajdziesz pod naszym nagraniem. Pamiętaj, aby podążać za swoimi odpowiedziami, bo Twoje odpowiedzi otwierają przed Tobą kolejne drzwi i pomagają Ci zrobić kolejny krok do przodu. Trzymam kciuki za Twój rozwój osobisty, a my widzimy się na naszym kolejnym spotkaniu. Do zobaczenia.